Dominika codziennie musi dźwigać swój ciężki telefon. Jak sama przyznaje, czasami są z nim problemy przy nagrywaniu filmów. Ulubiona zdrapa Dominiki to moja gigapensja. Gdy ją drapie, obok ma zawsze przygotowanych sporo portfeli, aby pomieścić tą potężną kasiorę. Zawsze śmiga do lotka ubrana cała na zielono, z myślą, że ten kolor przyciągnie większą kasiorę niż samą drobnicę.
Witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj czwartek, a więc kolejna premiera. I mamy dzisiaj Galaktyczne siedem za trzydzieści złotych. Jak już większość wspominała, taka zdrapka podobna już była. To jest podróba Giga siedem i pewnie symbole też takie same. Najważniejsze, że jest świnia. No, świnie to już wszędzie pakują. Mam zakupione dwie sztuki, numerki jeden i dwa po kolei. Nie szalałem, bo do tych zdrapek za trzydzieści złotych to za dużego szczęścia nie mam. Ale żeby tak krótko nie było, to postanowiłem połączyć premierę z propozycją od Dominiki z kanału Wiśniewscy zdrapują. Dominika zaproponowała zdrapki czarne i straszne. No jak dla mnie straszne są wszystkie, no, bo większość pusta. I mam tutaj dziki cash, gorączkę złota, Classic Black siedem, płynne złoto, szczęśliwą liczbę trzynaście i dwie hot trzynastki. Jak dla mnie jeszcze jedno jest straszna. O właśnie ta, dwa razy kasa. A szczególnie ten mnożnik. Jak się wygra złotówkę, jest mnożnik razy jeden, no to aż ciary po plecach przychodzą. Także widok jest przerażający. <laughs> No to zaczynamy może. Aha, wkład na odcinek to jest czterdzieści, sześćdziesiąt dwa złote. No to lecimy, może zaczniemy od tych strasznych trzynastek. Numer trzydziesty szósty i szukamy, czy coś tu się uda wydrapać. osiem, trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, osiemnaście i dziewięć. No już pierwsza straszy.
Ale Dominika chyba specjalnie zaproponowała te straszne zdrapki, żeby mnie wystraszyć tutaj. I żeby padł na wizji. <laughs> Hot trzynastka numer dziewięć. I szukamy trzynastki. dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, jeden, dwanaście było blisko. I ostatnie dwadzieścia sześć, no czyli też tutaj nie ma nic. No to druga hot trzynastka, numerek trzydziesty dziewiąty. Może tutaj. szesnaście, dwa, sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, osiem, dwadzieścia cztery, trzydzieści, dziewięć i dwanaście, czyli też pusto. No nieładnie. No to druga trzynastka, numer dziesiąty. Może tutaj jest dwanaście, dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, czternaście też było blisko, siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści i trzydzieści sześć. No, czyli trzynastki nie zobaczyłem. No to weźmy tą przerażającą zdrapkę kolejną. Numer osiemdziesiąty pierwszy i szukamy trzech takich samych kwot. No może być czterdzieści złotych, nie pogniewam się. Drugi raz czterdzieści, dyszka, pięć i pięć, no czyli nic. No to może druga. osiemdziesiąt dwa. Główna, pięćset. No jeszcze jedną główną dajcie i będzie elegancko. dwa i tysiąc, czyli też nie ma nic. No to weźmy płynne złoto, numer dziewiętnasty. Może tutaj powalczmy z warstwą. dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, osiem i dwadzieścia cztery. A co mamy? czternaście. Szukamy wora i sztabki złota. czternaście, dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy blisko było obok i siedem, drugi rządek, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, kolejny obok, trzydzieści i szesnaście. No, na razie nic. trzydzieści pięć, osiemnaście, pięć, sześć, trzy i ostatni rząd dwa, jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem i dwadzieścia sześć. No, wychodzi na to, że jest pusto. Co? No nic, pusto. No to Classic Black siedem, numerek siedemnasty. O, no to może tutaj coś się uda dziabnąć. Szukamy siódemki. Pierścionek, drzewo, korona, zegarek, serce, truskawka, tęcza. No, zdrapki perfekcyjnie straszą. Kość, pióro, lupa, ptak, gwiazda, księżyc, portfel, dzwonek i korale, czyli też pusto. Ostatnie dwie szanse. Gorączka złota, numer dwudziesty piąty. Szukamy monety i garnka. No to może tutaj coś się uda dziabnąć. Podkowa, prezent, tulipan, trofeum, gwiazda, zegar, auto, kłódka, muszka, słońce, bransoletka, pierścionek, naszyjnik, róża, rubin, no szkoda, że nie wygrywa, narty, wiśnie, perfumy, korona i ostatnia szansa. I jest klucz. Znowu pusto. I ostatnia szansa. Może dziki cash uratuje sytuację. Numer trzy. Szukamy wora i tygrysa. A mamy wiśnie, awokado, winogrono, banan, same owoce, arbuz, balsam, cytryna, zegar, gwiazda, koala, liść, palma, truskawka, chmura, podkowa, plecak, żółw i ostatnie trzy szanse, biedronka, piłka i kwiat. No niestety. Czarne zdrapki poległy po całości. No to weźmy tą najnowszą, numer jeden. I szukamy siódemki i mnożników. No coś może się uda dziabnąć, albo i nie. Zaczynamy ananasem, bank, pik, jabłko, winogrono, znowu same owoce, skuter, kot, pierścionek, cytryna, parasol, drzewo, banany, zegarek, pies, dzwonek, truskawka, lupa, kawa, płaska ryba, gitara, kość, korona, klucz. O, jest świnia, to musi być zawsze, samolot, ptak, świat, gwiazda i ostatnie dwa, korale i księżyc. Jeszcze szansa na bonus, a w bonusie co mam? Słońce, no którego nie ma dzisiaj. I ostatnia szansa, numer dwa. I lecimy. Parasol, ryba, kawa, dzwonek, auto, bank, korona, pies, tęcza, kość, świat, winogrono, banany, zegarek, radio, ptak, ananas, jabłko, pióro, gruszka, czapka, klucz, samolot, wiśnie, truskawa, drzewo, księżyc, arbuz, korale i serce. A w bonusie co mam? No jest zwrot. No, uratowała zdrapka sytuację. Jakie to kontrolne na trzydzieści złotych. Gdzie to tu będzie?
Kontrolna mi się odsłoniła J, czyli chyba tak to musi być. Także na cały dzisiaj wkład mam trzy dyszki. No, wynik mizerny, ale lepsze to niż nic. Także ja życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Cześć!